Witam Państwa na konferencji prasowej, na szybkim briefingu, bo chciałem się odnieść do wczorajszego wywiadu, który został udzielony przez członka sztabu wyborczego Anny Milczanowskiej, który przedstawił się jako najbliższy współpracownik. Przyjąłem tą wypowiedź, ten wywiad z dużym zaskoczeniem, ponieważ zostałem obrażony w nim przez tego pana, co mnie zaskoczyło przede wszystkim, bo dotychczas, jak sądziłem, mam bardzo dobre relacje z panią poseł Milczanowską. Z tego też powodu bardzo bym prosił panią poseł, aby się przynajmniej odcięła od tego typu wypowiedzi, od tego, od tej formy, od tej formy prowadzenia debaty publicznej. Uważam, że i tutaj chciałbym przejść do mojego zobowiązania wyborczego, że jako poseł, jeśli zostanę wybrany posłem z Radomska, chciałbym dbać o to, aby jakość kultury politycznej podnosić, aby w przestrzeni publicznej nie było hejtu, nie było manipulacji, nie było wypowiedzi, które są scekiem półprawd, które mają na celu de facto dyskredytację partnera politycznego. Chciałbym, żeby wspólnie walczyć z hejtem, walczyć z, z różnego rodzaju obraźliwymi wypowiedziami w, w, w polityce. I chciałbym też uspokoić wszystkich wyborców i wszystkich um, uczestników życia publicznego, że Zjednoczona Prawica, jeśli zostanę posłem, będzie absolutnie rozmawiać z każdym um, samorządowcem, będzie dążyć do koalicji, będzie dążyć do tego, aby budować, a nie niszczyć. Jest to szczególnie ważne, że prawdopodobnie, mam nadzieję, że w tych wyborach rzeczywiście osiągniemy dobry wynik i osiągniemy zwycięstwo. Będzie to szczególnie ważne, żeby po wyborach nie stać się aroganckimi, żeby dalej rozmawiać z wyborcami, dalej rozmawiać z samorządowcami i współpracować. Naprawdę nie ma znaczenia, kto, gdzie i jak dojeżdża do swojej pracy. No ja dojeżdżam akurat z Radomska, z ulicy Sanickiej. Ważne jest to, że przede wszystkim wracamy do Radomska i wracamy i pracujemy dla Radomska. I chciałbym, żebyśmy na tym się skupili, tocząc debatę publiczną. Dziękuję.
Czy pan oczekuje jakiegoś oświadczenia od pani poseł?
Nie, tu forma jest dowolna. Chciałbym, żeby po prostu odciąć się od tego typu wypowiedzi, odciąć się od takiej narracji, no bo jesteśmy na jednej liście, jesteśmy razem w Zjednoczonej Prawicy i współpracujmy, a nie hejtujmy się.
A skąd ten konflikt między wami?
Ja nie wiem, ja, ja nie mam żadnego konfliktu, nie mam żadnych złych uczuć do kogokolwiek z prawicy. Uważam, że, że powinniśmy współpracować, dążyć do tego, żeby uzyskać jako lista jak najlepszy wynik.